Elektryk, a nie ma gniazda do ładowania baterii? Ładujemy baterię agregatem? To gdzie ten agregat? Jak widać, pod rzekomym dbaniem o bezpieczeństwo, poruszając się takim samochodem, oko wielkiego brata wie nawet, gdzie zatrzymamy się za potrzebą. No właśnie, potrzeba energii. Jak z tym? Pod pokrywą silnika jest silnik spalinowy, trzycylindrowy, turbodoładowany o mocy według danych technicznych sto szesnaście kilowatów, a sumarycznie z silnikami elektrycznymi generuje moc sto pięćdziesiąt siedem kilowatów. Tak, z silnikami elektrycznymi, bo w wersji e-force są dwa, jeden z przodu, drugi z tyłu, a silnik nie ma połączenia z napędem. Nie napędza samochodu, a służy jako agregat prądotwórczy. Swoją drogą, pierwszy raz mogłem zobaczyć agregat prądotwórczy, benzynowy, doładowany na wtrysku bezpośrednim. Po danych zużycia paliwa i intensywnym zapachu benzyny spod korka wlewu oleju, to raczej nie był idealny wybór dokonany przez producenta. Jednak samochód ciekawy, fajny design, wnętrze czy pozycja za kierownicą i z pewnością jest to bardziej elastyczniejsze rozwiązanie niż typowy elektryk, którego aby dotankować musimy szukać ładowarek po trasie. Zgłaszany minus ze strony użytkownika to głośna praca tego agregatu spalinowego, słyszalny nadmierny hałas ze strony napędu, a elastyczność, odzyskiwanie prądu przydałoby się lepsze. Więc dlaczego trafił do nas? I tutaj zaczyna się przygoda, gdyż najprawdopodobniej jesteśmy pierwszym zespołem na świecie, któremu powierzono sprawdzenie i, co istotne, usprawnienie tej nowinki rynkowej. Skoro jest silnik spalinowy, elementy napędu, to też potrzebują być oleje. Jak już wspomniałem, olej silnikowy wydawał z siebie mocny odór benzyny, zalecony zero W dwadzieścia, który w A S O można nabyć za jedyne dwieście czterdzieści złotych za litr. O wynikach badania tego oleju z silnika, jak i zakupionego nowego oleju w następnym odcinku. Natomiast ciekawostka z napędem, w którym nie miało być olei, bo są elektryki. Patrząc na instrukcję obsługi, widnieje pozycja oznaczona jako gear fluid, ale ilość brak. Brak danych. Nie ma? Wydawałoby się, że nie ma tam oleju. Jednak jak wyczytamy wyjaśnienie, to oryginalny Nissan Matic S A T F. Używanie płynu przekładniowego innego niż oryginalny Nissan Matic S A T F spowoduje pogorszenie właściwości jezdnych i trwałości skrzyni biegów oraz może uszkodzić skrzynię biegów, co nie jest objęte gwarancją. Więc sprawdźmy, jak wygląda ten olej, który okazuje się stosowany jest taki sam w przednim transferboxie i tylnym elektrycznym napędzanym dyferencjale. Chwila, chwila, co to za czarna z opiłkami śmierdząca i wodnista maź spływa z tego transferboxa? Ile tam jest oleju? jeden przecinek pięćdziesiąt sześć litra? Czy jeśli ten olej służy tym elementom, to dlaczego aż tyle opiłek jedynie po przebiegu około ośmiu tysięcy kilometrów od nowości? Co tam się dzieje? Hmm, może dlatego jak kupowaliśmy nowy olej referencyjny, stał taki egzemplarz na naprawę gwarancyjną i to w obrębie napędu? Jak wyniki badań oleju z silnika, transferboxu i tylnego dyferencjału? O tym w następnym odcinku. To kolejny odcinek o Nissanie X-Trailu, jednostce napędowej e-Power, czyli elektryk Mający na pokładzie spalinowy agregat trzycylindrowy o pojemności jeden przecinek pięć i to turbo. No i tamten problem związany z olejem zero W dwadzieścia i ten olej fabryczny był zastosowany, a jest to egzemplarz po około ośmiu tysiącach kilometrów od nowości. A możecie teraz zobaczyć wyniki badań tego oleju silnikowego. Po prawej to wyniki badań oleju z eksploatacji. No i niestety nawet nie dało się zmierzyć lepkości w stu stopniach, a ogólnie krytyczny spadek lepkości to efekt ilości paliwa w oleju, którego też nie dało się dokładnie zmierzyć, oraz niesamowicie duża ilość wody w tym oleju z eksploatacji, no poziom potężnie krytyczny. Natomiast krytyczna ilość ścieru metalicznego, żelaza, miedzi, aluminium i co istotne, te oleje są podobne, ale nie są to oleje tożsame. Ten olej nowy miał dziesięciokrotnie mniej molibdenu niż ten olej używany po ośmiu tysiącach kilometrów. I to jest zakres wręcz niesamowity. A ogólnie olej kiepsko zbudowany i ten olej finalnie nie powinien trafić do tego silnika. Natomiast kolejna rzecz to ten transferbox, w której sytuacji można było zobaczyć, że ma taki ten olej jest bardzo czarny i zarazem mnóstwo ilości ścieru. Można było pomyśleć, że takowy może był zalany, może miał grafen. Nie, w rzeczywistości on jest czerwony jako nowy. I tu też kolejna ciekawostka. Choć te oleje, czyli nowy i ten pobrany z eksploatacji są podobne, to nie są tożsame. I w tej sytuacji tutaj w ogóle różnice pod kątem lepkości, także nitracji tego oleju z eksploatacji, ale w tym nawet nowym było za dużo wody. Niemniej jednak mnóstwo ścieru metalicznego, żelaza, aluminium, no poziom iście krytyczny, a trzeba wziąć pod uwagę, że to było pobranie próbki, a później dwukrotne płukanie i tak te zanieczyszczenia schodziły. Ale znowu problematyka dotycząca zbudowania tego oleju i dodatków. Ten olej też tam nie powinien kompletnie trafić. A kolejna rzecz to tylny dyferencjał. Tam też olej był zlany ciemny, a powinien być czerwony. Zresztą taki nowy był stosowany i ta sama problematyka, że te oleje są podobne, ale nie są tożsame. Bardzo duża ilość wody z tego pobranego oleju z dyferencjału, tak naprawdę poziom krytyczny, a do tego też mocno zanieczyszczony krzemem. Potężna, potężna problematyka dotycząca ścieru metalicznego. Naprawdę bardzo, bardzo dużo tego ścieru metalicznego. No i do tego też problematyka zbudowania tego oleju, dodatków. A więc w tej sytuacji już mamy istotną odpowiedź, dlaczego generowany był tak nadmierny hałas z jednostki napędowej, ponieważ zarówno w silniku, transferboxie, jak i tylnym dyferencjale zjawiska nadmiernego tarcia zbierały żniwo. Ale jak wyglądało w środku, w komorze spalania, na gładziach cylindrowych w tym silniku po ośmiu tysiącach i jakie efekty po tym, co zrobiliśmy, to w następnym odcinku. To już trzeci odcinek o Nissanie X-Trail e-Power w wersji e-force, czyli elektryczny napęd dwusilnikowy, a pod pokrywą silnika, tak, agregat prądotwórczy jeden pięć turbo. Jak można było zobaczyć w poprzednim odcinku, wyniki badań olej stan krytyczny, więc zanim wyjaśnię jakie efekty, które zostawmy na czwarty odcinek, to wyjaśnię, co zastałem wewnątrz, na przykład silnika i napędu.
Okazało się, że silnik posiada świece zapłonowe o wielkości iście homeopatycznej, co potwierdza, że konstruktorzy producenta skupili się nad intensywnym uzyskaniem zapłonu mieszanki nazywanym samozapłonem konstrukcyjnym. Wielkość świecy można porównać ze świecami stosowanymi w motocyklach, na przykład sześćsetkach Yamahy, a tutaj mamy pojemność jeden przecinek pięć, turbodoładowanie i wtrysk bezpośredni. Włożenie endoskopu do komory spalania ukazał niezbyt fajny widok. Oprócz widocznych pionowych rys na gładziach cylindrowych, to coś w stylu adhezji. Ogólnie oceniając wzrokowo, to jakość powierzchni gładzi cylindrowych pozostawia wiele, wiele do życzenia. Ich stan to z pewnością zasługa zastosowanego oleju oraz, co bardzo istotne, pracy silnika w trybie hazard, czyli jest włączany i wyłączany, niczym nie mająca istotnego znaczenia lampa w hotelowej toalecie. Natomiast duży plus dla konstruktorów to zadolot powietrza, bo to mało spotykane podejście, wielkość i konstrukcja jak najbardziej sensowna, a do tego aż trzy odpowietrzenia skrzyni korbowej, co potwierdza, że natknięto się na problem zbyt dużych ciśnień w karterze. Jak z napędem? No właśnie, w tym samochodzie jest taka ciekawa funkcja o nazwie e-pedal, która kusi jej włączaniem, aby nie było potrzeby używania hamulca, bo wtedy za nas samochód hamuje elektrykami. Oczywiście daje to większy odzysk prądu, jednak robi w sposób to agresywny i bardzo nasila obciążenie wewnętrzne, w szczególności w transferboxie, a w nim, uwaga, poziom oleju jest na tyle niski, że bardzo wysoko umieszczona zębatka od elektryka ma, nazwijmy, smarowanie umowne. To kolejna odpowiedź, dlaczego było tyle ścieru metalicznego i to jedynie po małym przebiegu, choć nie można na tym etapie wykluczyć dodatkowego problemu co do jakości materiału, poprawności technologii wykonania elementów zębatek w elemencie przeniesienia napędu. Swoją drogą ciekawe połączenie japońsko-niemieckie, bo generator jest firmy Denso, a silnik elektryczny firmy Bosch. W dyferencjale wygląda to optymistycznie, choć tam też poziom oleju pozostawia wiele do życzenia, a zastosowany olej sprzyjał nadmiernemu obciążeniu i generowaniu sporej ilości ścieru metalicznego. To co zrobiliśmy? Otóż wielu producentów dodatków do olei mocno reklamuje. Kup dodatek, wlej do oleju i będziesz zadowolony. Ale zaraz, zaraz, skoro oleje stanowią fundament smarowania, nie spełniają swojej funkcji, to jaki sens ma stosować tym bardziej uniwersalny dodatek do oleju? Komu on zrobi dobrze? Silnikowi, elementom napędu, a może najbardziej producentowi i sprzedawcy dodatku do oleju? Dlatego zostały opracowane indywidualne receptury w formie indywidualnych kompozycji olejowych w technologii MyNano do silnika spalinowego, aktualnie zastosowana wersja zimowa, do napędu wersje napędowe Heavy Plus, a następnie zostały zastosowane dodatki do olei dodawane na przykład do silnika spalinowego w formie faz do ciepłego oleju. Jakie efekty po indywidualnym poprawieniu smarowania silnik spalinowy i napęd elektryczny? O tym już w kolejnym odcinku. To już czwarty podsumowujący odcinek o tej nowince rynkowej, czyli Nissanie X-Trail z jednostką napędową e-Power i napędem elektrycznym e-force. I z pewnością jesteście ciekawi, jakie efekty po wykonaniu usprawnień w technologii MyNano. Co na to użytkownik? To już w dalszej części tego odcinka, bo jeszcze kilka istotnych faktów. Jak byłem w Niemczech, Dokonując kontrolowanego zakupu tego od lat sprawdzonego japońskiego samochodu, będąc w salonie Nissana, mogłem się dowiedzieć, że raczej te samochody kupują osoby nie oczekujące bycia pierwszym z każdego skrzyżowania. To wydaje się słuszny kierunek. Tym samym w ustawieniach samochodu mamy kilka trybów jazdy. Jest Snow, Standard, Eco i Sport. Choć przed dokonaniem usprawnień nie miałem sumienia włączyć trybu Sport, bo jak nagle obciążać silnik spalinowy, który potrafi uruchamiać się z hałasem niczym diesel na ciężkim mrozie, to po wykonaniu usprawnień włączenie trybu Sport jest nawet czym przyspieszać. Silnik spalinowy pracuje znacznie lepiej, miękko, a sumaryczna poprawa kultury pracy, lekkości w jeździe, znaczącego zmniejszenia hałasu jest na tyle duża, że teraz, gdybym w sumie miał jeździć czymś na prąd, to mógłbym jeździć i tym samochodem. Co do zużycia paliwa. Z informacji od osób, które testowały te samochody, czy u innych użytkowników, słyszałem przerażające wartości w okolicy dziesięć, a nawet piętnaście litrów zużycia benzyny na sto kilometrów. Cóż, ten samochód z pewnością nie nadaje się dla osób mających bardzo ciężkie obuwie, a po wykonaniu usprawnień na odcinku testowym sześć przecinek cztery litra. To w cyklu mieszanym, a warunki zimowe, zimowe opony, więc to nie czas na litrażowanie. Choć jak widać, po polepszeniu sprawności można tym samochodem mieć akceptowalne zużycie paliwa. To również zasługa wzrostu bezwładności, efekt znaczącego zmniejszenia oporów, a co za tym idzie, znacznie lepszego odzysku energii, szybsze doładowanie baterii. I jak to właśnie wygląda ze strony użytkownika? Jak możecie przeczytać, efekty są i to spore. Dużo cichsza praca napędu, miękka, bardziej gładka, bez szarpnięć praca silnika spalinowego. Kolejna sprawa, wzrost efektu żeglowania, co za tym idzie, wzrost odzysku energii i zdecydowanie szybszego ładowania baterii. Natomiast to, co opisuje użytkownik. Tak, sprawa jest bardzo poważna i powinna być nagłośniona, bo samochód nowy nie powinien opuścić fabryki z tak poważnymi wadami mającymi istotny wpływ na walory użytkowe, bezpieczeństwo, jego trwałość. Tym bardziej, że ten innowacyjny napęd jest w pewnym sensie perełką wokół japońskiej marki. Do tego po wykonaniu usprawnień wraz z przekazywaną przez nas dokumentacją użytkownik ma sto procent prawo do obciążenia sprzedawcy, importera koniecznością poniesienia dodatkowych nakładów, między innymi celem spełnienia wymogów ciążących na kierujących pojazdem określonych w kodeksie drogowym artykuł sześćdziesiąty punkt jeden jeden oraz dwa dwa. Na zakończenie jeszcze dwa istotne fakty. Tak jak w każdym elektryku czujnik promieniowania elektromagnetycznego mocno szalał i to ze względu na wysokie wartości, a więc chcąc spędzać więcej czasu w samochodach elektrycznych, warto pomyśleć o zmniejszeniu tak istotnego promieniowania, co najmniej w obrębie siedzenia kierowcy i pasażerów. Drugi fakt to sprawdzajcie, czy jest zamknięta pokrywa silnika, bo jest poważny systemowy błąd fabryczny i przy uchylonej pokrywie kierowca nie jest informowany o konieczności jej domknięcia. Po więcej informacji w temacie badań z zakresów diagnostycznych, indywidualnych kompozycji olejowych czy pełnych pakietów technicznych zapraszamy do bezpośredniego kontaktu.